Hop. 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 I dwa brzuszki Nie jest chętny do aktywności fizycznej. Co? Nie jest chętny do aktywności fizycznej. Jest Piąteczki z psem. Trzy. Piąteczki z psem. Go, jedziesz, umiesz to 3, Go. Kto więcej? Raz. Dobrze. Tak jest. No dawaj. Cztery. Pięć. Karolina, dasz radę. Dasz radę, dawaj jeszcze raz. Jedziesz, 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 jedziesz. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz Jedziesz.

Piery! Postkocz! Piery! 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 dawaj. Piery! Ja nie Piery! Piery! Ja nie mam szans. Ja nie, ma

nie złapie, złapie, nie złapie. <grystanie> Nigdy nie masz pewności. Ale to jest tak kwestia zaufania, nie? Że jesteś w stanie... Ale wiem, ale był taki... Kud, w kudle. Czy, czy mnie złapie, czy mnie nie złapie? Łuska nie ma pod nogami. Ale czy już niepewność jak łóska nie ma? Jesteś. <grystanie> Takie je wiesz. To jest jakaś niepewność, nie? Nie, nie, nie. Miało być 10, jest 12, 13. Ile jeszcze dwa? Wy jakie macie wymówki? Dalej twierdzicie, że pogoda jest zła, że dzieci. że to tamto? Dzisiaj pogoda jest piękna. O, ale ogólnie. Można by ja powiedzieć, że niektórzy powiedzą, że jest za gorąco. Ale dzisiaj łupał ja się zostaje nic. Jeszcze 4 do 20 byś zrobiła. Proszę? Jeszcze 4 do 20 byś zrobiła. Dlaczego masz te wymówki? Skąd one się wzięły w tej serii? Bo mi się nie chce. <laughs> Trzeba o nich porozmawiać. <laughs> nie, no dobra robota. Piorun, definitywnie utrudnia w ćwiczeniach. On musi być tutaj. Ja Tego trzymam? Wracaj, wracaj szybko, szybko, szybko! Co to jest? Szybko, szybciej!